Siema, tu V H szesnaście, a za niedługo nie, bo organizuję pewien rodzaju konkurs, który będzie działać na takich zasadach, że no, poczekajcie, bo mam laga mózgu. No i ten konkurs będzie polegać na tym, że wy będziecie w komentarzach pisać jakieś nazwy związane, mm, jakieś takie nazwy, głównie związane ze świętami i z moją ogólną nazwą, jakieś takie połączenie. No i najbardziej lajkowany komentarz, najpierw będzie top pięć, potem następnego dnia top trzy i potem będzie no top i potem będzie top jeden. No i wtedy sobie zmienię tą nazwę, tylko że hashtag ciągle, tylko że małpa W F X szesnaście ciągle zostaje, ale ogólna nazwa, albo dobra, wszystko zmieniam na tą nazwę, którą mi wymyślicie. I na mój baner kanału wlatuje wasza, wasza ikona na profilu YouTube'a. No. Więc no i też będę wybierać takie, które będą mi się podobać i będą takie dla mnie w miarę świąteczne. No i to już nie tylko na podstawie lajków. W ogóle w opisie będzie cały konkurs. Poczekajcie, bo coś mam na mordzie. Nie da się zmazać, dobra. No ale mm, to będzie, nie będę tylko wybierać na... Mm, <clears throat> tego nie będę wybierać tylko na mm, skali y, tego. To ja tego nie będę wybierać tylko na skali lajków, tylko też na skali świąteczności. No. Cały, większość konkursu będzie podana w opisie, czyli tam się wchodzi, gdzie wchodzi się w tytuł, potem schodzi się w dół, tam pisze opis, no i tam się klika i tam będzie cały opis tego konkursu. No, w sensie zasady, no. To narka! No i zostawcie łapki i subki i pa pa! A, no i Mm. Nazwę mogą wygrać, w sensie taka nazwa, która będzie, mogą, będą. W tym fragmencie mi chodziło o to, że jak masz suba, to będziesz mógł zadecydować, jaka nazwa będzie na moim kanale. No, to pa! Miłego oglądania dalej. Pa! Mm, ją zadecydować tylko moi subskrybenci. No. Więc jak nie subskrybujesz, to nie, to jak nawet twoja nazwa będzie najbardziej świąteczna, to nawet to nie może ona być, no w sensie, no, to, no po prostu to jest taki warunek. Nie masz suba, nie dam twojej nazwy na moją nazwę. No to pa! No to jak chcecie i mnie nie subskrybujecie, to najpierw subik, a potem nazwy. No to pa!